Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Na dole masz parę?
No coś tam lekko jest, ale to dobra, to już kij z tym dołem. Ważne, żeby góra. Włóż te deski i teraz zabij drugą.
Nie ma spary. No i tam się co od spodu przybije. Nie? Równo moc? Znaczy równo, no tak. Dawid?
No. Tyle, ile mogę.
Śmiało! Trzeba być dobrym, żeby coś takiego zbić.
<laughs> Co my zrobiliśmy?
Ale laska jest fajna.
No nie? Tak naprawdę, tylko te ręce za długie.
Nawet te
Biodro od Izy.
Włosy od Diany.
No.
Kolor od tej włosów od Magdy czy princesy.
O Magdy, no.
Siano, tak.
Myślę, że tu jest na tyle szeroka, co Sylwia.
No.
<laughs> Szkoda, że nie zrobiliśmy tych.
Ręce są takie szerokie jak Sylwii.
A długie jak?
Też jak Sylwii.
Może być boys, może być operator, może być tylko jakiś nowy ryjek, Wielki Bracie, o to chodzi.
Rozumiem.
Ale dzisiaj chcemy.
No.
Ty,
Uważaj, bo to leci.
Ty, Lasia.
Na trawie jest nierówno, Galante.
A jak?
Fajno, nie?
Szło wyciąć tym?
O,
Tyle wam się zeszło, dopiero skończyliście?
Coś ty, już dawno, tylko to schnie, patrz jakie mamy ręce. Idziemy zawołać wszystkich, tak? Tu się docięno, tam się przycięno, tu się zbiło, pomalowało się i gotowe.
Wielki brat dał mężczyznom zadanie zaprojektowania i wykonania ideału kobiecego piękna. Czas, by kobiety sprawdziły, jak bardzo pomylili się mężczyźni. Wielki brat chciałby, by kobiety zadośćuczyniły staraniom mężczyzn i przeszły przez przygotowany przez nich wzór. Stop!
Ja dobra, no ja mam najbardziej przesrane, więc ja będę próbować.
Fajne to.
Ja wiem, że ale z wzrostu nie zmienię.
Jest zimno, ładne, wygląda jak trumna.
Z włosami. Jestem! U mnie!
Nie przejdę! Ja jestem za nich.
O, idealna kobieta! Brawo!
Ja, to ja! To ja jestem waszym ideałem. A, jak mi miło.
Miała idealny rozmiar rąk do naszego wzorca. Po prostu jakby foremkę przyłożyć do babki piaskowej.
No każda musi przejść.
Ja nie chcę być idealną kobietą.
Każda musi przejść.
Ty nie jesteś.
Ale mnie się wydaje, że na princesę będzie najlepiej pasowało.
No,
Po prawej stronie pałkę policyjną.
Ale śmieszne.
Patrzcie, widzicie? Idealnie, gotowe?
Nie bardzo. Coś
Wiem, że ja jestem waszym ideałem.
krągłości się zgadzają.
Ale nie liczcie na nich.
Przeszło, normalnie.
Klaudia tak wpasowała idealnie po prostu, można by powiedzieć. Tak akurat jakoś się wysło ze spasowało.
Ja nie mogę przejść, taka jestem gruba. Aha, bo to wyżej.
Mikrofon. Trzeba.
No nic, macie swój ideał, chyba nie muszę wam nic więcej mówić.
Uważam, że we wzorec kobiety najbardziej wpasowała się Klaudia.
Blond włosy.
Jestem pod wrażeniem.
Oki długie, mówią, że do magii, Magda ma krótkie.
Cóż.
Blond Tonfa w ręku.
Ej, to by się zgadzało. Jasiu nieraz o tobie mówił, że fajna, że podobasz mu się. Nikola do ciebie podbijał, Dawid podbijał.
Tak, Ja, oni jeszcze, Iza, oni jeszcze o tym nie wiedzą, ale ja jestem ich ideałem.
musi być. Ja myślę, że oni o tym doskonale wiedzą, ale wiesz, nie są w stanie tego po prostu powiedzieć.
Chłopaki nie chcieli przyznać, bo powiedzieli, że trzy dziewczyny przeszły idealnie przez wzorzec kobiety, ale widzieliśmy dokładnie, że ja nie musiałam się ani wspinać, ani bokiem przeciskać, że przeszłam po prostu idealnie. Więc oni jeszcze o tym nie wiedzą, ale zapewne ich ideałem kobiety jestem ja. Ale nic z tego. Nic z tego.
No widzisz, Klaudio, jesteś ideałem.
Ideałem. A najlepsze jest to, że ten transwestyta się nie zmieścił.
Transwestyta się nie zmieścił? No.
No nie widziałaś?
Widziałam.
Jak na mój gust, to chyba ta ich kobieta miała za szerokie biodra. Ale była bardzo ładna i tak.